Żeby zderzyć impresjonizm, pokazać, co nowego pojawiło się, tak, w obrazach impresjonistów, musimy się cofnąć chwilkę wcześniej, czy powiedzmy równolegle, do tego, co było w tym czasie, kiedy impresjoniści proponują swoje, nazwijmy to, nowe obrazy. Otóż tym, co dominowało wówczas na salonach sztuki, chociaż też nie tylko, ale tu najbardziej, najmocniej widać to zderzenie, było malarstwo akademickie wieku dziewiętnastego. Tutaj dla, dla Państwa wiedzy przedstawiam taką krótką charakterystykę, bo możemy rozumieć akademizm jako też pewien nurt, prawda? Tak samo jak realizm, jak romantyzm. To są też kierunki malarskie, które właściwie w tym czasie jeszcze, jeszcze są aktywne i różnią się też od akademizmu, ale no nie sposób tutaj całej tej historii sztuki Państwu przedstawiać. Natomiast akademizm można Państwo widzicie rozumieć dwojako. Z jednej strony jako właśnie ten kierunek, który dominuje w malarstwie wieku dziewiętnastego, o takim dosyć eklektycznym charakterze, ale to, co jest charakterystyczne, to to, że hołduje tym takim no, dawniejszym stylom artystycznym i estetyce, no tak szeroko możemy to określić, antycznej, czyli trochę też nawiązuje do malarstwa klasycystycznego, ale też w, możemy rozumieć ten termin jako termin taki bardziej ogólny, nawet taki ahistoryczny, poza wiekiem dziewiętnastym, który będzie nam mówił o twórczości takiej, takiej właśnie przeciwieństwie twórczości, która jest spontaniczna, o twórczości, która rządzi się pewnymi regułami, konwencjami. Nie chciałabym, żeby tutaj zabrzmiało to w taki sposób, że w jakiś sposób staram się deprecjonować akademizm, dlatego że w malarstwie akademickim znajdziemy mnóstwo, mnóstwo przykładów naprawdę doskonałego, doskonałego malarstwa. Tutaj polecam Państwu przede wszystkim książkę pani profesor Marii Poprzęckiej z Warszawy o akademizmie. Ona starała się trochę odczarować tą taką złą passę, złą ocenę akademizmu. Niemniej jednak dla tych młodych malarzy, takich właśnie jak impresjoniści, akademizm był pewnym jakimś takim sztywnym gorsetem, z którego próbowali się uwolnić, ponieważ akademizm miał pewne swoje reguły sztuki, które musiały, które obowiązywały każdego artystę i tak naprawdę w ówczesnych akademiach, skąd zresztą ta nazwa, prawda, akademizm, bo były to pewne reguły malarstwa, które były nauczane akademicko w akademiach przez profesorów, więc jeżeli ktoś dostawał się do Akademii Sztuk Pięknych, no to oczywiście uczył się malować według tych, tych reguł i taki obraz był uznawany za obraz y, dobry. Ja Państwu pokażę, jak powstawał taki obraz akademicki, bo to nam pozwoli zrozumieć też, jak bardzo różniły się później te obrazy impresjonistów od malarstwa akademickiego. Mówiłam właśnie o tych regułach, prawda, które, które w jakiś sposób tutaj też krępowały tych malarzy akademickich. Ale zanim jeszcze o tym powiem, to powinnam powiedzieć o tematach, które przede wszystkim, bo tutaj pierwsza rzecz, to co teraz Państwu za chwilę zaprezentuję, to jest sprawa warsztatu, prawda? Czyli jak ten obraz akademicki powstaje, co ten malarz musiał zrobić, zanim tak naprawdę wziął to właściwe płótno i zaczął tam nanosić farby, prawda? To oczywiście jest druga kwestia, kwestia tematu, która była zupełnie, zupełnie niebagatelna, bowiem w tym czasie była pewna hierarchia tematów, która obowiązywała. Były tematy, które były ważniejsze i tematy takie trochę mniej ważne. Można powiedzieć, że to było takie pokłosie jeszcze um, takiego myślenia o sztuce wywodzącego się z renesansu, od jednego z takich teoretyków, Leone Battisty Albertiego. To on tutaj ukuł takie bardzo słynne powiedzenie, że obraz ma być takim oknem na świat. Czyli on zauważył, że te ramy obrazu właściwie tworzą nam rodzaj takiego okna, przez które artysta widzi świat, widzi naturę, próbuje ją pokazać na płótnie, no chociaż tam Alberti uważał, że natura nie jest sama w sobie doskonała i należy ją troszeczkę ulepszyć, tak? To jest ta rola artysty, żeby tę naturę z lekka poprawić. I że obraz powinien opowiadać pewną ważną historię. I ta storia, włoska storia Albertiego, dotyczyła tematów takich no, bardzo ważnych. A jakie były tematy ważne? Przede wszystkim tematy na przykład biblijne, tematyka mitologiczna, to były te dwa wielkie źródła tematów dla tego właśnie takiego wielkiego malarstwa. Tematyka historyczna, tutaj oczywiście w, w obrębie tych wymienionych przeze mnie trzech grup te tematy się troszeczkę ze sobą mieszają. No i dopiero w dalszej jakby kolejności mamy powiedzmy portret. No, portret najlepiej oczywiście taki reprezentacyjny, bo kogo wówczas portretowano? No, tych portretowano, których było na to stać, czyli przede wszystkim władców, arystokrację, jakichś dostojników kościelnych. To, to zresztą były te dwa najważniejsze mecenaty dla sztuki, czyli Kościół i monarchia, tak, czy arystokracja, no, no ci po prostu, którzy dysponowali odpowiednimi funduszami. Dopiero później jako ten trzeci, trzeci mecenas można powiedzieć, że pojawia się taki twór jak państwo, ale to właśnie już w sztuce nowożytnej, mniej więcej w oświeceniu po, po, po drugiej, w drugiej połowie osiemnastego wieku. A więc mamy portret, pejzaż, martwa natura, sceny rodzajowe. To są już takie tematy trochę, powiedzmy, mniej ważne w tej hierarchii. I też oczywiście tym tematom powinien towarzyszyć odpowiedni format, więc jeżeli Państwo znajdziecie się w muzeum, będziecie oglądać takie malarstwo dziewiętnastowieczne, akademickie, to bardzo często to będą, jeżeli to będą takie ważne, doniosłe tematy, to będą to płótna rzeczywiście ogromne. Ale wróćmy do tego warsztatu, bo tak zatrzymaliśmy się na tych szkicach, które Państwo tutaj widzicie. Ja ten proces powstawania obrazu akademickiego Państwu pokażę na przykładzie dzieł Williama Adolfa Bouguereau, jednego z najznakomitszych akademików francuskich. Nie wszystkie niestety będą dotyczyły, zwłaszcza tutaj te pierwsze szkice, bo później to już Państwo zobaczycie etapy powstawania tego samego obrazu. Tutaj te szkice na razie są takie dosyć swobodne, ale właśnie ten punkt pierwszy, tak, co najpierw powstaje? No najpierw powstaje jakaś koncepcja, to znaczy malarz ma pomysł na obraz, na temat, więc robi różne drobne szkice, zapiski, szuka inspiracji. To są rzeczywiście takie szkice zupełnie swobodne, gdzie ta kompozycja jest ledwo zaznaczona, gdzie to są pojedyncze fragmenty kompozycji, bo te obrazy najczęściej są w ogóle też wielofiguralne, więc stworzenie jak od razu na dużym płótnie wielofiguralnej kompozycji nie byłoby takie proste. Kolejnym etapem działania takiego malarza akademickiego będzie wykonanie znowu bardzo licznych szkiców olejnych albo szkiców takich en grisaille. En grisaille to jest taka technika, w której właściwie obraz jest taki monochromatyczny. On jest malowany farbą, ale jest to właściwie utrzymane głównie w szarościach. W tym szkicu olejnym, jeżeli używa malarz koloru, już się zaczyna zastanawiać, bo oczywiście kolor był bardzo ważny, ale jak Państwo widzicie, jednak ten rysunek w malarstwie tutaj jest ważniejszy. Nawet bardzo często się mówi o tym, że w tym wielkim na przykład konflikcie pomiędzy klasycystami a malarzami romantycznymi był to konflikt rysunku i koloru. My mówimy w sposób taki trochę metaforyczny może o tym rysunku w malarstwie, bo wiadomo, że każdy malarz, który maluje obraz, posługuje się kolorem, prawda? Natomiast w malarstwie romantycznym ten kolor jest taki bardziej swobodny, w malarstwie klasycystycznym i potem, co za tym idzie w tym malarstwie akademickim, bardzo ważny jest ten właśnie też rysunek, kompozycja, jak to wszystko jest ułożone. I tutaj właśnie na tym etapie malarz akademik się zastanawiał, jakich powinien użyć kolorów, jak tonalnie będzie ten obraz wyglądał w no, bardzo dużym przybliżeniu.
bo ten obraz się też rządził pewnymi regułami kolorystycznymi, tak? On musiał być zrównoważony, taki zbalansowany, harmonijny. I temu wszystkiemu służyły właśnie takie olejne szkice, których do jednego obrazu, w zależności oczywiście od tego, czy to była jakaś bardzo duża kompozycja, czy trochę mniejsza, no czasem takich szkiców powstawało naprawdę bardzo dużo. Kolejny etap to tak zwane studia rysunkowe. Takie studium było tak naprawdę, to nie był już szkic, to był bardzo tak dobrze, dokładnie, precyzyjnie wykończony rysunek, który zawierał pewne już pojedyncze elementy kompozycji. I tutaj już nam się pojawia postać z tego obrazu, który jakby w tej wersji finalnej nimfy i satyr, za chwilę Państwo zobaczycie, jak wygląda. Więc tutaj będą już i konkretne pozy, prawda, postaci, które później znajdą się w tej kompozycji. Jeżeli chodzi o te pozy, oczywiście tutaj malarze posługiwali się modelami, ale mając do wykonania tak wielofiguralną kompozycję, no, malarz oczywiście korzystał z wielu modeli w długiej perspektywie czasowej, bo czasami, jak widać, te pozy też no, były takie bardzo wymagające, więc na pewno wymagało to licznych i takich długotrwałych posiedzeń, no, często przerywanych, żeby, żeby ten model mógł troszeczkę też odpocząć. No i oczywiście też na pewno malarze korzystali, bo, bo to był też pewien element kształcenia artysty, na pewno też korzystali z odlewów rzeźb antycznych, które po prostu kopiowali w, w pracowniach, ucząc się w akademii. Także tutaj możemy mieć właśnie przede wszystkim postacie, ale także na przykład takie studia dotyczące tego, co jest pewnym tym sztafażem w kompozycji, prawda, tym otoczeniem, czyli na przykład rośliny, draperia. Jeżeli Państwo zobaczycie pejzaże w tych obrazach akademickich, to warto pamiętać, że te pejzaże tak naprawdę są to takie pejzaże komponowane w pracowni. One oczywiście odwołują się do prawdziwego, tak, krajobrazu, czyli jakoś z grubsza możemy rozpoznać, czy to jest, no nie wiem, na przykład fragment lasu dębowego, czy jakiegoś innego. Natomiast no to nie są takie studia wykonywane z natury, a już na pewno na sto procent nie w plenerze. Malarz akademik, on pracuje prawie wyłącznie w swojej pracowni, więc ta praca w plenerze to będzie też coś, co tych impresjonistów będzie bardzo tutaj odróżniało od malarzy akademickich. Etap kolejny to są już studia olejne, studia, czyli znowu takie bardzo już dokładnie dopracowane, ale znowu jakby ten przyszły obraz we fragmentach, prawda? Czyli tutaj na przykład mamy jeden fragment z tego większego obrazu, który, na, w którym w tym studium malarz już pracuje nad rzeczywiście um, detalami, Tutaj możemy zobaczyć, jak układają się mięśnie, jak, jak posłużyć się światłocieniem dla skonstruowania dobrze tego elementu kompozycji. Element piąty to już zbliżamy się powoli w stronę, zmierza już ten akademik w stronę tego gotowego płótna, prawda? Ale najpierw przygotowuje sobie taki karton wielkości tego płótna, które będzie potem zamalowywał, który mu posłuży jako kalka do nałożenia po prostu na płótno i odrysowania. I on tam właśnie sobie robi taki szkic po prostu wstępny tych wszystkich postaci. Jak widać, ta kompozycja jest dosyć taka, może nie jest ogromna, ale jest jednak skomplikowana. I tada, dochodzimy wreszcie do gotowego obrazu. Do, tutaj już malarz przechodzi do bezpośredniego malowania, mając ten wstępny szkic, ale oczywiście jest to ciągle mnóstwo, mnóstwo pracy. Tutaj starał się też malarz, aby ten jego dukt pędzla nie był tak zanadto widoczny. Widać, że to malarstwo jest raczej gładkie. Jak Państwo będziecie w muzeum czy w jakiejś galerii, proszę zwracać uwagę, tak tam trochę ten nos przysunąć do obrazu, żeby sobie popatrzeć, jak to jest na przykład malowane. I taki obraz akademicki, on będzie właściwie zupełnie gładki, bo oprócz tego, że tam malarz stara się, żeby nie była to gruba faktura, że bardzo delikatnie ten światłocień bardzo miękko nam przechodzi po formie, to na końcu jeszcze jest tak zwane fini, czyli jest to, są tam laserunki nakładane, jakieś werniksy, więc ten obraz rzeczywiście jest bardzo, bardzo gładki. Coś, co potem zresztą zarzucano ci, którzy byli zwolennikami tego malarstwa takiego bardziej spontanicznego, zarzucali akademikom, mówiąc, że te ich obrazy to są takie strasznie wylizane, tak niezbyt ładnie się o nich wyrażali, ale e, naprawdę wiele z tych obrazów są to po prostu no, maestri, jeżeli chodzi o też taki po prostu warsztat, solidność tego warsztatu malarskiego, to też należy oczywiście docenić.